Cześć, z tej strony trener Michał. Przygotowałem dla Was trening boksu, który możecie przeprowadzić u siebie w domu. Zachęcam do trenowania, dobierzcie sobie partnera. Ja do dzisiejszego treningu zaangażuję swoją mamę. Zapraszam. Zaczynamy od rozgrzewki. Zaczynajcie razem z nami, powtarzajcie nasze ćwiczenia. Zaczynamy od krążenia głową w jedną stronę. Przechodzimy do krążenia ramion w przód oraz do krążenia ramion w tył. Przedramiona krążenia do środka, na zewnątrz, ręce na bioderka i krążenia biodrami w jedną stronę, w drugą stronę, ręce na kolana, kolana krążenia do środka, na zewnątrz. Stajemy luźno na szerokość barków, robimy skręty za siebie, rączki pracują luźno i z każdym skrętem staramy się dojść coraz dalej. Następnie przechodzimy do serii pajacyków.
Przechodzimy do rozciągania. Ustawiamy nóżki w delikatnym rozkroku i wykonujemy skłon do ziemi, po czym wykonujemy wyprost. Następnie leciutko poszerzamy i wykonujemy skłony raz do jednej nogi, raz do drugiej. Na końcu powtarzamy jeszcze raz seryjką pajacyków. W ten oto sposób dochodzimy do końca naszej rozgrzewki. Gratuluję! Na początek zaczniemy od naszej pozycji walki. Uwaga, jedna nóżka idzie do przodu, druga w tył. Możemy wyobrazić sobie, że stajemy na bazie kwadratu, gdzie jedna noga i druga noga stoją na przeciwległych rogach tego kwadratu. Błędem będzie, jeśli ustawimy nogi na jednej linii jedna za drugą, bądź jedna obok drugiej. Tego unikamy. Przejdziemy dalej. Nauka ciosów prostych. Przyjmujemy pozycję walki, ręce wysoko w gardzie i uwaga, uderzamy zawsze po krzyżu. Lewą ręką leciutko po skosie i prawą ręką po skosie. Nie bijemy nigdy na boki. Zawsze po krzyżu.
Idziemy dalej. Czas na tarczowanie. Osoba, która tarczuje, ma bardzo ważne zadanie. Będzie wystawiała dłoń jako cel. I teraz w trakcie wystawiania wystawiacie ją blisko swojej twarzy, aby cel był w realnym zasięgu, w realnym położeniu. Nie gdzieś na boki, z przodu, z tyłu, obok swojej twarzy. To jest raz. Dwa. Sygnał musi być wyraźny. Trzy. Osoba, która zadaje cios, zawsze wyprowadza go z gardy. Od buzi, w przód i ręka zawsze ma wrócić z powrotem do gardy. Gdy opanujemy podstawy, każdy element z osobna, przechodzimy dalej. Czas na trening właściwy. W treningu właściwym robimy rundki po minucie trzydzieści na tarczowanie dla jednej osoby. W trakcie tego tarczowania, w trakcie tej rundy, osoba, która stawia cel, pracuje i pilnuje partnera, aby ten zawsze uderzał do wyprostowanej ręki i żeby ręka wraz, zawsze wracała do gardy. Osoba, która zadaje ciosy, pilnuje tego tak samo, aby każdy cios był wykonywany najlepiej technicznie, jak to tylko można. Na początku będą pojawiały się błędy, tym się nie przejmujcie. To ma być dla Was zabawa, a poprzez zabawę macie rozwijać swoje umiejętności walki. Po rundzie tarczowania przechodzimy do krótkiej przerwy w postaci pajacyków, która będzie trwała trzydzieści sekund.
Po pajacykach czas na drugą rundę. W drugiej rundzie ustawiamy drugą nogę z przodu, przez co druga rączka będzie przednią, a pierwsza będzie tylnią. Po drugiej rundzie wykonujemy odpoczynek w postaci biegu bokserskiego. Następnym elementem, jaki dodamy do naszego treningu, jest sierp i unik rotacyjny przed tym sierpem właśnie. Osoba, która tarczuje, wykonuje obszerny ruch wyprostowaną ręką w płaszczyźnie poziomej. A osoba, która ma za zadanie uniknąć sierpa, wykonuje przysiad. I teraz uwaga, podkreślam przysiad, a nie skłon. Po przećwiczeniu zejść przed sierpem kilkakrotnie, tak aby nauczyć się ruchu. Wracamy do naszych rundek, przy czym wykonujemy teraz z tym dodatkowym elementem w postaci sierpa i uniku rotacyjnego.
I don't deny there's some strange evolutionary process going on, but mankind won't be destroyed. The fact that you and I are working here today is evidence of that.
Po rundzie tarczowania przechodzimy do krótkiej przerwy w postaci pajacyków, która będzie trwała trzydzieści sekund. W kolejnych rundach, o ile pokój Wam wystarcza i macie na tyle miejsca, możecie w kolejnych rundach dołożyć sobie krótkie poruszanie się. Osoba, która tarczuje, nadaje kierunek i tempo poruszania się. Jeśli osoba tarczująca napiera, osoba, która uderza w tarczę, ma trzymać dystans i się cofać. Jeśli osoba tarczująca się cofa, to z kolei osoba atakująca ma iść do przodu. Jak pewnie zauważyliście, do tej pory na filmie tylko jedna osoba tarczowała, a druga boksowała. Nic nie stoi na przeszkodzie, abyście się wymieniali. Raz jedna osoba tarczuje, raz druga. Pamiętajcie, że jedna i druga osoba musi znać swoją rolę. Także jak będą pomyłki, nie bójcie się poprawiać nawzajem. Przypominajcie sobie o tym, jak ktoś robi błąd, powiedzcie mu, niech się uczy. Aby trening odniósł sukces, zróbcie sobie parę rund na każdą stronę, tak aby każdy mógł zaboksować z prostymi sierpami, z lekkim poruszaniem się w lewej i w prawej pozycji. I na zmianę z drugą osobą.
W ten oto sposób możecie ćwiczyć techniki bokserskie u siebie w domu, na co dzień. Tata, mama, brat, siostra, możecie ćwiczyć razem. Za każdym razem robiąc każdą technikę coraz dokładniej. Trzymajcie się i do zobaczenia następnym razem.